Witam Państwa w kolejnym odcinku Wydarzeń Powiatu Janowskiego. Dzisiaj czeka mnie nie lada wyzwanie, bo wywiad z Edytą, ale to już za chwilę. Teraz zbliżający się Dzień Kobiet, ósmego marca. Panowie, szykujcie portfele na wydatki. Trzeba kupić paniom kwiaty, zabrać na kolację, a może pojechać gdzieś do kina. Nie musimy jechać do Lublina. W Janowie Lubelskim kino Jutrzenka też w swoim repertuarze ma e, ciekawe filmy. Wójt gminy Potok Wielki zaprasza na Gminny Dzień Kobiet, e, który odbędzie się ósmego marca, godzina osiemnasta trzydzieści w Goku. Mm. Występy zespołów Lawenda, Kalina Folk czy sketch Krystyny Wójcik uprzyjemnią wydarzenie. Teraz troszkę o sporcie, e, tak w skrócie. E, w naszym powiecie e, występują drużyny sportowe takie jak Janowianka Janów Lubelski, trenera Zarczuka, który obecnie w czwartej lidze zajmuje drugie miejsce. Panowie, jak dalej będą tak grać, może jakiś awans do trzeciej ligi. Na niższych szczeblach rozgrywkowych występują drużyny Roztocza Batorz, Iskry Krzemień, G L K S Potok Wielki, Sprintu Wierzchowiska czy Roztoczanie Chrzanów. Tutaj wspomnę o dwóch drużynach. Kobiecej drużynie Iskry Krzemień, która na jesień zdobyła mistrzostwo województwa lubelskiego Pucharu Polski. Bardzo duży sukces, gratulacje. No i panowie, jeśli macie dziewczynę czy żonę grającą w Iskierce, radzę pamiętać o kwiatach, bo dziewczyny kopią mocno i precyzyjnie. Drużyna Roztoczanie Chrzanów trenera Piotra Gąbki, byłego zawodnika Janowianki, a nawet K S Z O Ostrowiec Świętokrzyski, będzie miała swój nowy stadion. Tutaj starania wójta Marcina Sulowskiego, który uzyskał dofinansowanie sześć i pół miliona złotych i w tym momencie powst- będzie powstawać stadion z kręgielnią. Nie tylko piłkarze będą zadowoleni, ale także i młodzież. W miejscowości Kapronie widziano grupę detektorystów, czyli tak zwanych poszukiwaczy historii. Czy może młyn państwa Kaproni skrywa jakieś tajemnice, których szukają panowie?
Zbliża się wielkimi krokami wiosna. Tutaj panie ruszają do porządków na swoich podwórkach, przycinanie drzewek, jakieś sadzenia kwiatów. Tu przy okazji chciałbym wspomnieć o paniach z Otrocza, które nie tylko dbają o swoje podwórka, ale także o pas przydrożny, gdzie nasadzają piękne kwiaty, dbają o tą trawę w, w rowie, jest wykoszona idealnie. Przejeżdżając przez Otrocz, naprawdę jest pięknie i czysto. W tym momencie chyba jest jedną z najbardziej czystych i zadbanych miejscowości powiatu. Na dzisiaj tyle. Więcej za tydzień o, o Janowie, o sytuacji w Janowie, ale to z gościem wydarzeń. A teraz zapraszam na wywiad już za chwilę.
Dzisiejszym sponsorem wydarzeń jest Zuris, stacja kontroli pojazdów oraz sklep Groszek przy ulicy Zamojskiego sto pięćdziesiąt jeden, Janów Lubelski.
Drodzy Państwo, zgodnie z zapowiedzią dzisiejszym gościem naszego programu jest Edyta Próchno, specjalistka w pozyskiwaniu i wdrażaniu funduszy europejskich, wieloletni pracownik samorządowy.
Witam serdecznie.
Edyta, opowiedz nam coś o sobie.
Na samym początku, no chyba najważniejsze, jestem mamą trójki dzieci. Pracuję w samorządzie od dwa tysiące dziesiątego roku na stanowisku do spraw pozyskiwania i rozliczania funduszy europejskich. Bardzo lubię swój zawód i w dwa tysiące dwudziestym roku podjęłam decyzję o otwarciu własnej działalności gospodarczej, w ramach której pozyskuję dotacje dla firm, przedsiębiorców, a także organizacji pozarządowych.
Branża ta uchodzi za dość trudną, prawda?
Tak. Jednak trudność chyba bardziej polega na samym wejściu w tą branżę. Dla osób początkujących rzeczywiście zdarzają się trudności, ale z czasem, gdy udaje się pozyskać jakąś dotację, sprawia ona wiele radości, satysfakcji i motywuje do dalszego działania. Także ta branża rzeczywiście jest może trudna, ale też taka bardzo motywująca, rozwijająca. Także zachęcam wszystkich, którzy chcieliby pozyskiwać dotacje.
Ale e, działasz też społecznie, bo jesteś chyba jedną z założycielek K G W Chrzanowianki, tak?
Chrzanowianki, tak, tak.
Mhm.
Właśnie dużo włożyłam swojego wkładu właśnie w tą organizację. Ona powstała już w dwa tysiące osiemnastym roku. Wspólnie właśnie z dziewczynami, tutaj też z pomocą gminy Chrzanów, otwarliśmy właśnie, utworzyliśmy tą organizację. No i ona teraz bardzo prężnie działa, zresztą o czym wszyscy tutaj społecznie wiedzą.
Tak jest. Dokładnie. Edyta, powiedz nam tak. Zaczniemy od naszego podwórka, tak? Oczywiście powiat janowski. Jakie są dofinansowania w tej chwili?
W najbliższy poniedziałek Powiatowy Urząd Pracy w Janowie Lubelskim uruchamia nabór dla istniejących firm, które chciałyby podnieść kwalifikacje swoich pracowników.
Działanie to polegać będzie właśnie na dodatkowych szkoleniach, studiach podyplomowych, tylko właśnie warunkiem koniecznym jest, aby firma pracowni-, zatrudniała pracownika na umowę o pracę. Jest możliwość właśnie pozyskania nawet stu procent pełnego dofinansowania szkolenia właśnie dla podmiotów takich, które zatrudniają do dziesięciu pracowników. Natomiast firmy, które zatrudniają już powyżej dziesięciu swoich pracowników, takie dofinansowanie jest na poziomie osiemdziesięciu procent. Także zachęcam do skorzystania.
Mhm.
Trzeba też jednak mieć na uwadze, że termin jest bardzo krótki, ponieważ nabór rusza w poniedziałek, a kończy się w najbliższą środę, więc no, trzeba się śpieszyć.
Trzeba, trzeba szybko działać, dokładnie.
Tak, tak.
E, powiedz mi, na terenie naszego powiatu jest ogólnie bardzo dużo e, firm, tak? E, na jakie dofinansowanie dotacji mogą liczyć nasi przedsiębiorcy?
Jeśli chodzi o przedsiębiorców, to lokalna grupa działania planuje właśnie, jeśli chodzi o rozwój działa-, istniejących działalności gospodarczych, nabór. Jednak ten nabór przewidziany jest na przyszły rok, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty.
Mhm.
Oczywiście wcześniej tutaj panie z L G D U zapewniły, że będą organizowane szkolenia, które przygotują do składania wniosków. Na przykład znowu innym formą wsparcia dla właśnie istniejących firm są właśnie na ten moment kredyty preferencyjne, tak zwane pożyczki.
Mhm.
Tutaj w naszym rejonie niedalekim bardzo duże wsparcie dla przedsiębiorców świadczy Biłgorajska Agencja Rozwoju Regionalnego. Ona ma na przykład w swojej ofercie takie ciekawe dofinansowane kredyty preferencyjne z bardzo niskim oprocentowaniem. I tutaj jeszcze taki bonus dla firm, które swoją działalność prowadzą w okresie krótszym niż trzy lata, że dwadzieścia pięć procent tej pożyczki, którą dany przedsiębiorca zaciągnie, jest spłacona. Także jak gdyby takie dofinansowanie dwadzieścia pięć procent do pożyczki.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze takim kolejnym instrumentem właśnie pożyczkowym powstała Lubelska Fundacja Rozwoju Regionalnego. Ona właśnie działa z, bardzo tutaj z Urzędem Marszałkowskim w współpracy i ona też w tym momencie ma nawet taki duży kredyt preferencyjny z oprocentowaniem jeden przecinek zero siedem procent dla firmy właśnie na rozwój, na zakup maszyn, w ogóle działania inwestycyjne, jakieś innowacje w swojej firmie można też jak najbardziej wdrożyć. Także zachęcam do korzystania.
Boże, powiem Ci, jak tyle informacji można mieścić. No super, szacunek. Powiedz mi em, jeszcze o rolnikach, tak? Wiadomo, to powiat, nasz powiat w większości no, rolnicy, tak? Weź nam e, tutaj coś w tym temacie powiedz.
Tak najszybciej dla rolników w tym momencie dwudziestego dziewiątego lutego ruszył nabór na wsparcie tak zwane suszowe. Wielu rolników, którzy w zeszłym roku korzystali z tego wsparcia, Znają ten nabór. Oczywiście najpierw trzeba było złożyć taki protokół w aplikacji suszowej, który oszacowywał wartości strat w naszym w gospodarstwie rolnym, a teraz właśnie będzie prowadzony nabór na dofinansowanie. Tylko że właśnie te straty w gospodarstwie muszą przekroczyć trzydzieści procent wszystkich dochodów gospodarstwa.
Mhm.
Dodatkowo, co, o czym warto wspomnieć, w tym roku ruszy nabór w okresie wakacyjnym, który tutaj na terenie naszego powiatu wielu rolników z niego skorzystało. To jest tak zwana restrukturyzacja małych gospodarstw w starej perspektywie, tak zwana też niskotowarówka, różnie się to nazywało.
Mhm.
A teraz właśnie jest to rozwój właśnie małych gospodarstw. I tutaj ten nabór jest przewidziany na okres lipiec-sierpień i właśnie w ramach tego dofinansowania rolnicy mogą pozyskać na swoje gospodarstwo rolne sto tysięcy, a nawet sto dwadzieścia tysięcy. Kolejny, kolejny taki już dla tych większych, że tak powiem, gospodarzy, to jest tak zwana modernizacja gospodarstw rolnych, która też w poprzedniej perspektywie cieszyła się tutaj bardzo dużym zainteresowaniem, wielu rolników z tego skorzystało. Ona będzie z kolei w okresie jesiennym, bardziej październik, listopad, zgodnie z harmonogramami obecnymi.
Mhm.
I ona będzie dotyczyła właśnie zakupu maszyn, można też tutaj zmodernizować budynek gospodarczy przeznaczony do produkcji rolnej. Także takie te najważniejsze tematy rolnicze, że tak powiem.
Mhm. A powiedz mi, mm, dofinansowanie na działalność pozarolniczą, prawda? Jest młody człowiek, który chce wystartować ze swoim biznesem, tak? Mm, Może liczyć teraz na e, jaką kwotę dofinansowania?
Teraz tutaj w naszym powiecie, tutaj będzie prym wiodła w tych tematach lokalna grupa działania Leśny Krąg.
Mhm.
I właśnie jestem tutaj w stałej współpracy właśnie z paniami z L G D U, które mnie poinformowały, że nabór w tym roku na otwarcie nowej działalności gospodarczej będzie przeprowadzony w okresie jesiennym. Oczywiście wcześniej będą organizowane szkolenia, warsztaty właśnie dla osób chcących otworzyć własny biznes.
Mhm.
Jednak ten nabór będzie po prostu też taki olimitowany, dlatego że tak naprawdę z tego naboru skorzysta, z tą alokacją, którą obecnie posiada L G D, pięć firm powstanie. Ale także myślę, że na pewno warto skorzystać.
Mhm.
Prawdopodobnie środki, które będą na otwarcie jednej działalności, to jest siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jednak w tym nowym, nowej perspektywie wymagany jest wkład własny, więc tak naprawdę powiedzmy siedemdziesiąt tysięcy będzie można pozyskać, ale od siebie trzeba będzie dołożyć powiedzmy trzydzieści tysięcy na otwarcie własnej firmy.
Mhm.
Także zachęcamy, proszę, trzeba śledzić stronę L G D U, no i próbować własnych sił.
Tak jest. No dobra, a, a te działalności e, pozarolnicze z mm, agencji... No, tak jest.
Restrukturyzacji, które do tej pory były. To były tak zwane premie na rozpoczęcie działalności gospodarczej. No, cieszyły się też ogromnym zainteresowaniem, zresztą sam Wojtek wiesz o tym.
Tak jest.
I, ale one właśnie już nie będzie tego naboru, po prostu nowa perspektywa zmieniła troszeczkę reguły gry, ponieważ wcześniej właśnie agencja obsługiwała te wszystkie nabory związane z firmami, a teraz bardziej tą rolę przejmie Urząd Marszałkowski i właśnie tutaj będzie taka znacząca rola lokalnych grup działania w tym, w tym zakresie.
Dobra.
Oni będą jak gdyby sprawdzać pierwszy etap aplikowania o te środki.
Mhm. Okej. A powiedz mi, na co trzeba najbardziej uważać, skoro już składamy, składamy projekt, biznesplan, na co musimy najbardziej uważać i czego pilnować, żeby się nie wkopać?
No, jeśli już dojdziemy i będziemy tym szczęśliwcem, który otrzyma dofinansowanie, pozytywną decyzję bądź też umowę o przyznaniu dofinansowania, no to wiadomo, że ten dokument, który jak gdyby przyznaje nam to wsparcie, ono jest jak gdyby, że tak powiem w cudzysłowie święty, umowa bądź decyzja.
Mhm.
Tam są wszystkie warunki, jakie musimy spełnić, jakie mamy osiągnąć wskaźniki naszej działalności, dochody. Także to jest też bardzo ważne. No oczywiście też ważny jest kontakt z osobą, która nam często pomaga przy pisaniu takiego biznesplanu, bo powiedzmy ona nam założy jakiś poziom sprzedaży, bądź co planujemy zakupić w ramach tej naszej działalności. I to też jest bardzo ważne, żeby w pewnym momencie gdzieś nie przespać tematu i wszystko zrealizować na czas.
Tak jest. Wiem, bo sam miałem taką sytuację, że musiałaś mi pomóc i, i pomogłaś, bo też miałem <laughs> bałagan w dokumentach, ale się udało.
Ale najważniejszy był efekt końcowy, że wszystko pozytywnie się kończy, także
Tak jest. Jesteś pomocna. E, czyli Edytka, dziękuję Ci tak za, za rozmowę, za to, że, że zgodziłaś się tutaj ze mną porozmawiać, podpowiedzieć e, naszym widzom e, o różnych dofinansowaniach. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą. E, tutaj Edyta na pewno jeszcze zagości u nas w przyszłości.
bardzo chętnie.
Tak jest.
Służę pomocą, bardzo chętnie przekażę jakieś nowinki, jeśli będą się pojawiać tylko jakieś nowe fundusze. Myślę, że mieszkańcy powiatu bardzo chętnie będą chcieli korzystać z tych informacji i możliwości, jakie będzie nam tutaj, że tak powiem, fundowała przyszłość i, i nowe fundusze, które też w sumie jak gdyby dopiero się rozkręcają.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
A jeszcze na koniec, powiedz mi, e, będziesz startowała do Rady Powiatu, tak?
Tak, muszę przyznać, że zdecydowałam się. No, musiałam przeanalizować oczywiście, bo to też jak gdyby kolejne wyzwanie dla mnie, też dla mojej rodziny, bo, bo kolejne jakieś tam nowe obowiązki, ale doszłam do, do takiego etapu w życiu, że już ileś lat pracuję w samorządzie i przyznam, że chciałabym coś tutaj jeszcze zadziałać dla naszej społeczności.
Tak jest.
No i jeśli będzie taka możliwość, no wnieść jakiś no, po prostu pozytywnych Działań. Oczywiście dla dobra tutaj rejonu, dla którego mam, będę, mam nadzieję, miała szansę działać.
Tak jest. Mogą nam pozazdrościć w powiecie, bo tutaj startujesz z naszego okręgu.
Tak, tak, tutaj z, z naszego właśnie Chrzanów Dzwola i mam zamiar oczywiście jak najwięcej tutaj działać dla naszej społeczności, dla młodzieży, dla osób dorosłych, dla przedsiębiorców.
Mhm.
Służę pomocą.
Edyta, życzę Ci powodzenia. Dziękuję za wszystkie informacje. Mam nadzieję, że Państwu się przydadzą. Już za tydzień naszym gościem będzie burmistrz Janowa Lubelskiego, pan Krzysztof Kołtyś. Będziemy rozmawiać o sytuacji w Janowie Lubelskim. Zachęcam Państwa do obserwowania, polubienia naszej strony, kanału na YouTube. Już za tydzień się widzimy. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Miło było Cię widzieć.
Wzajemnie. Więc proszę Państwa, już za tydzień się widzimy. Dziękuję i do zobaczenia.
Do widzenia.